Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na takiego spontanicznego daily vloga. Nie wiem, może nazwę to vlogmas, vlogmas miało nie być, ale może będzie takie kilkudniowe. W grudniu czeka na mnie sporo wyjazdów, także mm, takich daily vlogów też będzie kilka, więc może umówmy się, że po prostu będzie się to nazywało vlogmas, ale nie będzie takim tradycyjnym vlogmas. Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy taki luźny dzień, przyjechali do mnie rodzice na weekend. Tata jest teraz na jakimś tam spotkaniu biznesowym, mama ze mną została. E, zaraz będziemy jadły śniadanie. E, tutaj jak widzicie, mama ubrała mnie w takie piękne, świąteczne światełka. Jeżeli jesteście zainteresowani, to są one z Biedronki, tak? Z Biedronki. E, więc tutaj mama mnie przystroiła i nie wiem, czy mam tak wyjść na miasto, czy nie. Wydaje mi się, że bardzo pięknie to wygląda, żartuję oczywiście. E, no, także zabieram Was oczywiście ze sobą standardowo. No i zobaczymy, co się tego dnia wydarzy. Nie wiem, czy to będzie ciekawe, czy też nie, ale jeżeli lubicie moje daily vlogi, to na pewno Wam się to spodoba i miło spędzimy razem czas. My jesteśmy na etapie jedzenia śniadania. Dzisiaj mamy kanapeczki ze świeżych bułeczek z szyneczką, serkiem i pomidorkiem. Do tego oczywiście herbatka. A do śniadania będziemy też coś oglądać, ale tym razem nie YouTube'a, a singielkę. Mam dwa odcinki do obejrzenia zaległe, więc zaraz się tym zajmiemy, a później pokażę Wam, co będziemy robić. Jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz, ponieważ stwierdziłam, że może Was to zainteresuje. Zobaczcie, co moja mama znalazła tym razem w Lidlu. Taki oto zestaw, słuchajcie, z olejkami, z kominkiem. Ostatnio jak rozmawiałam z Olą, to właśnie mówiłam, że nie mam żadnego kominka, a <laughs> potrzebuję. I w sumie tak się złożyło, że sam taki <laughs> zestaw do mnie przyszedł. Co prawda mama mówi, że mi go nie odda, ale wiecie, o co chodzi. No, także mamy tutaj, zobaczcie, różne olejki. Jest pomarańczowy, piernikowy, waniliowy, jabłko z cynamonem, migdał i pieczone jabłko i jodła. Także dla każdego coś dobrego. Są tu jakieś tea lighty. Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy, ale to zaraz rozkminię. No i jest też kominek, szkoda, że nie jest biały, ale to jest do wybaczenia. I ten zestaw, słuchajcie, tam znajdziecie chyba za coś około dwadzieścia sześć złotych, coś takiego. Ale myślę, że warto, bo mamy tutaj te olejki. Jeszcze nie wiem jak z zapachem, czy one są intensywne, czy też nie. Ale być może wieczorem to rozpalimy, także e, dam Wam znać. Takie ładne papiery ozdobne. I są takie różne. Za cztery złote. A może komuś maseczkę? A to bardziej na karnawał chyba. <laughs> Znalazłam taką kokardę na drzwi. Myślę, że będzie super się prezentowała. Piękna. Za całe trzy złote. Patrzcie, co mama znalazła. Maski takie sylwestrowe. I stwierdziłyśmy, że bierzemy yy, sobie po jednej, tylko nie wiem którą. Są takie trzy rodzaje, one są po osiem złotych. A chyba wezmę tą ostatnią. Chyba mi się najbardziej podoba. Nie wiem. Już jesteśmy w tramwaju. A teraz idziemy do Galerii Mokotów i zaraz wam pokażemy, co tam będziemy robić.
Przystanek Nowowiejska.
Na pewno zaczniemy od jakiejś kawy, ale to wam zresztą pokażemy. Później planujemy jakiś obiad, zobaczymy, może do nas tata dołączy, jeżeli nie, to, to trudno, zjemy same. Już dotarłyśmy do Galerii Mokotów. Pani mnie tu zaatakowała ulotką z jakimiś książkami. Na razie książek nie potrzebujemy, więc, więc nie skorzystamy, ale chce nam się mega pić, więc idziemy teraz na tą kawę, o której wam mówiłam. No i zobaczymy, co się tu wydarzy. Będziemy wybierać dla mamusi podkład. Ja już sobie kupiłam, teraz mama będzie tutaj testować. Zobaczymy, co wybierze. Wylądowałyśmy już w Koście. Czekamy na naszą kawkę. Byłyśmy przed chwilą w Maku, ale tam nie mogłam oczywiście swobodnie z wami pogadać, gdyż e, nie można nagrywać, jak to zwykle w sklepach. Już mnie... Ostatnio coś mnie strasznie gonią z tym nagrywaniem, nie wiem, o co chodzi. Czy to jakiś znak, że mamy przestać nagrywać, czy co? E, widzicie zmianę na moich ustach. Dajcie mi znać, co sądzicie, e, ponieważ jest to, ona się chyba nazywa Viva Glam jeden. Być może, nie wiem, może gdzieś tu wam napiszę na dole tą nazwę, e, ponieważ właśnie testowałam ją i stwierdziłam, że jest bardzo ładna. Natomiast e, nie było jej niestety na stanie, będzie jakoś koło czternastego grudnia dopiero. Więc mam chwilę, żeby się zastanowić i też jakieś konturówki mi pani tutaj użyła, ale też nie pamiętam, więc napiszę wam ten zestaw na dole, jeżeli podoba wam się ten efekt. Dajcie znać, co sądzicie. Moja mama stwierdziła, że wygląda trochę za bardzo pogrzebowo, że jest troszeczkę za ciemna. A ja tak patrzę teraz i stwierdzam, że wygląda całkiem, całkiem w porządku. Nie wiem, podoba mi się. Mama też sobie zaszalała, powiem wam. Ja nie wiem, co ta kobieta oszalała. Ja kupiłam jedynie Podkład, bo mi się skończył, więc też zaraz Wam pokażę. Jest to podkład, który kupuję zawsze, to już chyba jest mój trzeci. Tak, trzeci i jestem jemu wierna cały czas. Tak jak Wam wspomniałam, kupiłam podkładzik Studio Fix Fluid S P F piętnaście i to jest odcień N C piętnaście. Mama stwierdziła, że się nudzi moim towarzystwem i, i wzięła gazetę i postanowiła poczytać. Mamy już nasze picie. Mam e, pierniczkową kawkę, a mama ma cydr. Takie bałwanki są teraz piękne, już zimowe. I mamy pierniczka, pierniczkowego ludka. Nice. A ja Wam jeszcze tylko na szybko chciałam pokazać, że ta kawa jest, słuchajcie, ze złotym brokatem. Hit życia po prostu, hit życia. Kawa ze złotym brokatem. Polecam. Jesteśmy w Empiku i szukam jakiejś gry, ale nie wiem. Nie wiem, jaką bym chciała. Chcę jakąś kupić grę na święta, żebyśmy mogli sobie razem zagrać. Ale nie wiem, potrzebuję gry planszowej. Jak macie jakąś, to dajcie znać, jaką polecacie, oprócz Scrabble i Monopolu. Bo Scrabble i Monopol mam, bym chciała coś, coś jeszcze. Zastanawiałam się nad kolejką, żeby się też rodzicom spodobała. Ale nie wiem, nie wiem. Dajcie znać koniecznie, bo nie wiem właśnie, jaką bym tą grę chciała wybrać. Patrzcie, co udało mi się znaleźć. To, co planowałam. Czarne historie. Koniecznie dajcie znać, czy mieliście styczność z tą grą. To są takie właśnie opowieści, których później musicie jakby odkryć e, powód, dlaczego stało się tak, a nie inaczej i ta historia potoczyła się właśnie tak. Jest tylko niestety piątka i dwójka, więc wezmę chyba tylko piątkę. Teraz idziemy w sumie przed siebie. Zobaczymy, co dalej. Byłyśmy w Empiku, kupiłyśmy um, grę na święta, więc będzie rodzinna rozgrywka. Dajcie znać, czy też lubicie tak spędzać czas. Myślę, że jest to bardzo fajne i łączy ludzi. A poza tym ta gra mi się później przyda na imprezy i będę ludzi wszystkich ogrywać, bo już będę wiedziała co i jak.
Jak widzicie, zmieniliśmy już lokalizację. Jesteśmy aktualnie na obiedzie. Przyjechał już tata, dołączył do nas. E, także będziemy jeść. Jesteśmy w Jeffsie. E, już zamówiliśmy jedzenie. Będziemy mieć żeberka, będziemy mieć jakąś zupę meksykańską. Mama zamówiła jakieś tam coś z kurczakiem. Jest już godzina osiemnasta. E, wstałam o godzinie przed godziną dziesiątą, a ten dzień strasznie, ale to strasznie szybko mi zleciał. No i w sumie tyle. Teraz już Was zostawiam. Wracam do rodziców. Przyszły do nas dania główne. To są moje żeberka w sosie miodowo-musztardowym. Hej kochani, kolejny mały update. Idziemy teraz do kina i wydaje mi się, że to będzie już koniec tego dzisiejszego vloga. Także ja Wam bardzo chciałam podziękować za dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas. Być może nagram coś jeszcze w domu, ale nie obiecuję, bo e, z kina wrócimy późno. Jest teraz dwudziesta czterdzieści. Idziemy e, na Kochając Święta. Tak wydaje mi się, że ten film się nazywa. Więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. E, Polecam inne moje filmy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego, to zapraszam. I widzimy się w kolejnym vlogu. Na razie.